Witajcie w następnej degustacji. Tym razem francuski cydr z Lidla. Eee, I jest to Cidre De Normandie, dwa procent alkoholu. Um, co oni tu napisali? French Speciality Cider. Eee, siedemset pięćdziesiąt mililitrów szampańska butelka z korkiem oczywiście. Jest koszyczek. Coż oni tu piszą? Słodki cydr. Zawiera sulfaty. No i żeby nie trzęść butelką w ogóle, butelka jest ciemnozielona, taka właśnie ziele-, butelkowa zieleń. I jest e, ten certyfikat e, geograficzny, prawdziwie z Normandii. Wyprodukowano prawdopodobnie przez Les Celliers, Cele, Le, Les Celliers Associés? Spółdzielnię pewnie e, jakąś. Rue Raymond Brûle, Condé-sur-Vire. W każdym razie dla Lidla. E, co chciałem powiedzieć, to to, że już miałem taki cydr z Normandii, z Lidla, też miał dwa procent, z tym, że on miał jakiegoś innego producenta, zdecydowanie, no i był e, brut, czyli bardzo wytrawny, a ten ma być słodki. Jak widzicie, ma dosyć głęboką barwę. Taką złotą, idącą w jasny bursztyn nawet bym powiedział. No, nawet piana mu się tworzy, chociaż szybko opada. Tutaj została tylko taka obrączka już, średnio pęcherzykowa. A klarowny i zadziwiająco przyjemnie pachnący. <clears throat> E, taki sok jabłkowy z, ze słodkich jabłek z lekką funkową nutką. Bardzo przyjemnie. Zdecydowanie zachęcająco. Dobra. Wasze zdrowie. Tak, zdecydowanie jest słodki. Ale co zadziwiające, przy dwóch procentach nie jest wodnisty. No może przez tą słodycz właśnie.
E, pije się jak soczek jabłkowy, bardzo przyjemnie. Takie średnie nasycenie. Naprawdę przyjemnie. No i bardzo sesyjnie, prawda? Można tego siedzieć i sobie pić i pić dwa procent, a jest naprawdę przyjemny. Pomimo że jest dosyć słodki, to ma się wrażenie, że to jest właśnie taka naturalna słodycz z tych słodkich jabłek. Także oczywiście dla kogoś, kto lubi bardziej wytrawne cydry, będzie za słodki. E, ale nie jest to odstraszająca słodkość. E, dobrze się pije. E, jest soczysty, łatwo pijalny. No i przede wszystkim nie jest wodnisty. Dużo mm, e, smaków, dużo aromatów. No czego chcecie więcej? Naprawdę wiemy, że pijemy cydr. No chyba o to chodzi w piciu cydru. Także chyba warto spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podobał mi się ten cydr, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i przekażcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cześć!